Dzień dobry, dzień dobry widzowie, z tej strony Łysy Kanibal i Kanapka.
A potem też...
Dzisiaj zagramy sobie w Rafcika, czyli zaczynamy nową serię Trzy Debile na Oceanie. Jak widzicie, mam już kilka materiałów pozbieranych. Nie wiem, na co mi się one przydadzą. W to właśnie. O, kubek nawet, dobra. Więc słuchaj, kanibal, plan jest taki.
No.
Ty zbierasz rzeczy na Na prosty róż, jednak na, na prosty filtr.
Może najpierw... Może najpierw trochę rozbudujemy. Może najpierw rozbudujemy ten...
Masz rację, masz rację.
Tratwę, żeby...
Zbieram na prosty róż, ty zbierasz na prosty filtr.
Okej.
Płynę, widzowie, płynę. Jak delfin.
Jeśli widzowie chcecie więcej odcinków z Rafta, to napiszcie w komentarzu.
Nic nie piszcie w komentarzu. <laughs> Debile. Wywal to!
<laughs> Ja mam takiego laga czasami.
Jak to komicznie wyglądało. Nie. Ja tu miałem. Jeszcze jeden odpadek, kurwa.
Chcesz odpadek?
Tak!
Masz.
Dobra, ja już zrobiłem swoje. Masz materiały.
Lepiej rozbudować wyspę, bo...
Patrz.
Dzięki. Drewno mi jest potrzebne na razie.
Wyjebane w te drewno.
No bo jeszcze tutaj jeden pasek dobuduję. Hmm.
Śmieć.
No nie trafiłem w drewno. <laughs>
Kurwa, też go nie ci. Weź, bo zaraz zdechnę.
O, szybko.
Potrzebuję ci osiem plastiku, potrzebuję jeden odpadek i...
Czekaj.
No i tyle.
O nie.
Pierdalaj go!
Nie mamy dzidy.
No idę odpadki pozbierać. Wyjebałem. Kurwa, weź, bo zdycham, zdycham. A czemu my nie idziemy na wyspę, chuj? Dobra, idę na wyspę, bo ty... Daleko jesteś?
Jeszcze obok wyspy. Już zaraz wy, wypłynę za wyspę. Znaczy już jestem prawie za wyspą. Mam buraka jednego.
Kurwa. Ej, mam szary ekran już.
Jak zginiesz, to mów.
A i tak łóżka nie mam. Dobra. Są szanse, są szanse.
Dawaj to. Czekaj.
No muszę i tak się odrodzić.
Czekaj, nie, nie, może... Czekaj, bo ja chyba mogę łóżko skraftować. A nie odpadka. Jednego odpadka nie mam. Albo czekaj, może w beczce.
Kurwa.
Jakaś beczka będzie, to może szansa będzie.
A będzie, nie chce mi się tak tu leżeć z arbuzem w ręku.
Dobra, cztery beczki może będzie. I czemu to tak krzywo mi ten... Musimy teraz w tamtą stronę, bo to wygląda tak.
Kurwa. Jest prosto, nie? Dobra, może.
Dobra, mam dzidę nareszcie.
Widziałeś delfiny? Ja pierdzielę. Widziałeś delfiny?
Mm-mm. Meduzy tu są. O, delfiny!
O kurwa. Ja pierdzielę, muszę spierdalać. Ile mam H P? Kurwa. Dobra, udało się, widzowie, udało się. Udało się spierdalać. Jak widzicie, nasze poczynanie idą w dobrą stronę, bo możecie sobie popatrzeć. Marty tu wszystko za mnie robi, a zrobiłem tylko to coś.
Z I zeżarłem arbuza, no i praktycznie to tyle w tym odcinku było ode mnie.
Tymek!
Ja pierdolę, nie, kurwo jebana.
Odpalaj content warning!
Nie mogę aktualnie, bo... Marcel, chodź P V, bo nie chcę stracić dobrego nagrania.
No weź, ty śmieciu.
Nie wyzywaj mnie, ja to wszystko nagrywam, pójdziesz na YouTube'a.
Życie.
Ja kubka potrzebuję, bo ja ginę już z pragnienia.
Ja mam kubek.
Weź wodę ust nastaw.
Dobrze. Masz. Nastawiłem. Specjalnie da. A masz kubek od razu nawet.
Dzięki. <clears throat>
Zatrzymaj sobie go, mam już drugi. Gdzie jest dzięki? Coś ciebie za cham jest jebany, ty kurwa. Mam ziemniaka, dostaniesz nim. Musimy kamienia ogarnąć, będę w ciebie nimi rzucać wtedy, abyś szybciej pracował.
Ma.
O kurwa!
Ale nie marnuj, bo się przyda na ścierę.
Nie rusza się. Tak jest! Widzieliście, widzę, jakiego mam dobrego aima?
Teraz dycham z głodu. Ale ziemniaka mam.
Kurwa, słoną wodę wypiłem, bo myślałem, że to ta pitna. A usmażyłeś go chociaż?
Nie wiem.
Musisz dwie liny mi.
Znaczy tak.
Jedno liny mi musisz dać albo liścia. Wybieraj.
O! Mam jednego ziemniaka i trzy buraki.
Kurwa. Aj, nie zdążyłem, kurwa. Wejdź pod wodę i spójrz się na niebo.
O jest.
Jakby jakaś dojebana planeta.
O, antenę będziemy mogli badać.
I co ja mam z tym zrobić teraz? Do skrzynki mam to włożyć? Czy mam to... Czy... Mogę to wyjebać?
Wywal to. Nie, nie, no możesz wywalić już. Rekin atakuje. Raz! Trzy. Eee,
Ej, odwróć mnie, bo zdechłem.
nie pierdziel.
No odwróć mnie, ja pierdolę.
Zapnij.
No. Widzowie, widzowie, ogarnę mu pranka, że zajebie mu wodę. Patrzcie to, widzowie. Nie! Zajebałeś mi wodę. Nie, dobra, ja miałem ją. Dobra. Uff. Się zmęczyłem, kurwa, muszę tak zapierdalać. Patrz, jakie silne nogi będę mieć. Na chuj my biegamy, to, to nic tam nie da, nie da to. Weź wejdź na to.
Tam.
Na to wejdź, nie? Patrzcie, widzowie.
Weź teraz zbieraj materiały ciągle i rozbu- rozbudowywuj.
Dobra, widzowie, widzimy się po tym, jak uzbieramy trochę materiałów. No to teraz cięcie. Więc widzowie, jak widzicie, zrobiłem to moją ciągle, ciągle skrzynkę, którą chciałem zrobić. Mogę ją tutaj postawić. Patrzcie. Dzięki temu też mogę swoje materiały tu włożyć.
No i... No i...
Widzicie to? No.
Ile materiali?
W sumie, widzowie, w następnym odcinku pewnie będziemy tamto wyspę zwiedzać, chyba że ją ominiemy to. To plany się zmienią.
Masz jeden odpadek?
Nie. Dobra, kończymy ten odcinek. Do widzenia, widzowie. Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka pod tym filmem, jeśli wam się podobał. Do widzenia, pa pa.